Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Więzienne Opowieści. Ja wiem o tym, że nie przepadacie za momentami, w których zmierzam kanałem w kierunku polityki. Ja wcale nie chcę iść w kierunku ani lewa, ani prawa, ani jednej opcji, ani drugiej opcji. Ja nie popieram ani tych, ani tamtych. W zasadzie można powiedzieć, że nie mam swojej reprezentacji parlamentarnej, aczkolwiek z racji obowiązku uczestniczę w wyborach parlamentarnych. Taka ciekawostka dla niektórych, są takie kraje w Europie, nawet niedalekie, nieodległe geograficznie, w których istnieje w zasadzie coś takiego jak obowiązek czynnego uczestnictwa w wyborach. To taka mała ciekawostka, anegdotka, których być może nie zabraknie w tym odcinku, który to zamierzam poświęcić panu Dariuszowi Mateckiemu. A dlaczegoż to? A dlategoż, cytując klasyka z jednego z moich ulubionych kabaretów, <laughs> a dlategoż właśnie, że trafił on do aresztu i prędko pewnie z niego nie wyjdzie. Podobnie pewnie jak prędko nie wyszedł z niego pan Romanowski, gdyby nie to, że udało mu się uciec na Węgry. Dlaczego o tym mówię? To jest kolejny polityk, który w zasadzie w tej samej sprawie, w wielkiej aferze Funduszu Sprawiedliwości trafia za kraty. Ciekaw jestem, na jak długo tym razem, jak to będzie wyglądało w jego e, przypadku, dlatego że przypominam, że w sprawie afery, szeroko pojmowanej afery, bo tam wątków jest bardzo wiele, związanej z Funduszem Sprawiedliwości już jakiś czas temu aresztowany został ksiądz e, Salceson. E, wiecie, kogo mam na myśli? W sprawę zaangażowany jest również pan Romanowski, ale także pan Ziobro oraz pan Michał Woś. Ja mam oczywiście świadomość, że niekoniecznie was muszą takie tematy interesować, bo kanał jest w tematyce więziennej albo w tematyce true crime, a tak zwana bieżąca polityka jest jakby zupełnie być może nawet nie na miejscu. Natomiast mówię o tym dlatego, że kolejny człowiek, który jeszcze nie tak dawno kompletnie się tego nie spodziewał i drwił sobie, kpił i machał palcem wokół głowy na sygnał o tym, że może trafić do więzienia, no właśnie tam trafia i właśnie jest za kratami, więc to jest takie trochę symptomatyczne. I chciałem opowiedzieć o tym trochę, kim jest ten człowiek, czyli kim pan jesteś, panie Matecki, ale z drugiej strony chciałbym troszkę opowiedzieć o tym, jak jego życie się właśnie zmienia i przez co on w tym momencie przechodzi, bo jeszcze nie tak dawno kompletnie sobie nie zdawał sprawy ze swojego bardzo tragicznego w gruncie rzeczy położenia. Pokażę wam, jakim człowiekiem jest Matecki, choćby na przykładzie tego, w jaki sposób on gra swoją rolę w Sejmie. A dlaczego zająłem się tym konkretnym człowiekiem i Skąd w ogóle go znam? A znam go nie od dziś, znam go od y, chyba nawet kilku lat, mogę powiedzieć, dlatego że bardzo często ta jego charakterystyczna gęba o mało inteligentnym wyrazie twarzy wyświetlała mi się podczas shortów, gdy byłem tam, gdzie król chodzi piechotą, bo tam najczęściej oglądam shorty na YouTubie i jakoś z tym miejscem kojarzę właśnie tą facjatę. Ale chodzi o to, że niejednokrotnie on w różnego rodzaju właśnie krótkich filmikach, czy to na YouTubie, czy to na TikToku, bardzo mocno z grubej rury krytykował Donalda Tuska i całą ekipę związaną z Koalicją Obywatelską, szeroko bardzo pojmowaną. No, generalnie hejtował tą stronę sceny politycznej, którą może reprezentować Donald Tusk, ale również Jurek Owsiak i szereg innych postaci, no, jednoznacznie kojarzonych z tą właśnie stroną koalicyjną, tak to powiedziałbym, a jednocześnie bardzo mocno wspierał wszystkie inicjatywy związane z PiSem, a już zwłaszcza z Solidarną Polską i y, tych filmików swego czasu było tak dużo, że nie dało się spokojnie otworzyć lodówki, żeby z niej nie wyskoczył pan Dariusz Matecki. Być może dlatego, że ja ich dosyć dużo oglądałem, to też siłą rzeczy algorytmy mi podsuwały co chwila to kolejne jego wytwory fantazji, że niejednokrotnie nie byłem w stanie przejść obok tego, co pan Matecki wymyślał obojętnie. Próbowałem wiele razy wchodzić z nim w polemikę, no niestety nie dane mi było doczekać się odpowiedzi. No więc teraz mogę się wypowiedzieć dość swobodnie. Tak troszkę żartuję, ale ja naprawdę temu człowiekowi bardzo nie zazdroszczę tego, co go właśnie czeka, bo sam przez to przechodziłem. To jest naprawdę piekło na ziemi, wchodzenie do zakładu karnego z wolności, a jeszcze z bardzo wysokiego C, jaki no niewątpliwie sobie umościł pan Matecki. A jak on sobie to gniazdko uszył? A właśnie w ten sposób, że był pierwszym hejterem i pierwszym takim propagandzistą Zbigniewa Ziobry, a w zasadzie Solidarnej czy suwerennej, bo ja się nigdy nie nauczę, która jest aktualnie obowiązującą formą Polski. Mam na myśli tą partię, która była przyszywką do Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze raz wybaczcie wszyscy ci, którzy nie znosicie polityki. Ja czasami, jak to mówią, ciągnie wilka do lasu, nie potrafię się powstrzymać. Krótko mówiąc, Matecki robił duże przekręty związane z środkami czerpanymi z Funduszu Sprawiedliwości. On uchodził za człowieka, który potrafi dla stowarzyszenia czy jakiegoś N G O sa zorganizować pieniądze, no i pomagał w uzyskaniu środków fundowanych przez Ministerstwo Sprawiedliwości, głównie zwłaszcza, zwłaszcza z Funduszu Sprawiedliwości. Ale jak człowiek urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Szczecinie posiadał taką władzę, że potrafił dysponować no, niemałymi środkami. Polityczna kariera Dariusza Mateckiego zaczęła się od tego momentu, kiedy został radnym miasta Szczecina, a było to w roku dwa tysiące osiemnastym. Wtedy można powiedzieć, że Matecki zachłysnął się wielką polityką i chciał coraz mocniej i coraz dalej. Okazało się, że potrafi wykorzystać swój naturalny talent w pozyskiwaniu głosów poprzez internet i tak to właśnie robił dalej. Założył swój kanał na YouTubie, założył w zasadzie na każdym portalu społecznościowym, na jakim można było mieć profil, to Matecki tam swój profil miał i jak tylko dało się wrzucać jakieś shorty, filmy krótkie, filmy dłuższe czy memy, to Matecki to robił. Starał się być możliwie aktywny, jak tylko się da. No i w ten właśnie oto sposób Dariusz zyskał sobie grono wiernych wielbicieli, którzy zagłosowali na niego w wyborach, ale również popierali całą jego politykę w chociażby mediach społecznościowych. W ten sposób stworzył sobie na swój sposób swoją taką prywatną farmę trolli i potrafił wykorzystywać tychże ludzi w bardzo niecny sposób, czego chyba najbardziej takim złowrogim przykładem jest sprawa syna posłanki Filiks, który targnął się na swoje życie na skutek dużej fali hejtu, tak naprawdę zapoczątkowanej przez Dariusza Mateckiego. A dlatego Matecki rozpoczął wielką falę hejtu. Miał po prostu powód, miał osobisty zatarg z panią poseł Magdaleną Filiks, która prowadziła kontrolę poselską w lasach państwowych. Ujawniła ona, że Dariusz Matecki jest, był w zasadzie w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego zatrudniony fikcyjnie, czyli pobierał wynagrodzenie za pracę, której kompletnie nie świadczył dla lasów państwowych. I to był powód osobistej zemsty na Magdalenę Filiks, a w momencie, kiedy pojawił się Mateckiemu pretekst ku temu, czyli dowiedział się, że syn pani poseł był swego czasu ofiarą pedofila, którym to zresztą okazał się jeden z działaczy Platformy Obywatelskiej, Matecki postanowił wykorzystać tą informację przeciwko Platformie, przeciwko tak naprawdę wszystkim. On jest w ogóle przecudowną postacią, potrafi tak wspaniale manipulować faktami, tak potrafi doskonale naciągać rzeczywistość, że aż muszę wam w tym momencie pokazać chyba jeden z jego ostatnich, albo i w ogóle ostatni post, jaki opublikował na platformie X.
Dzień dobry, witam Państwa. Jestem w hotelu poselskim jeszcze. Zrzekłem się dzisiaj immunitetu, bo nie jestem Tomaszem Grodzkim, żeby ukrywać się za immunitetem, nawet kosztem niezasadnego całkowicie aresztu. Jeśli widzieliście moje wystąpienie w Sejmie, to bardzo Was proszę o to, żebyście zobaczyli jednocześnie wystąpienie na komisji sejmowej, gdzie mówiłem przez godzinę, chciałem mówić kolejnych kilka godzin, argumentując, że pracowałem w lasach państwowych, pokazując dokumenty, argumentując, że Fundusz Sprawiedliwości tak naprawdę nie ma tam żadnej afery. Jest tylko polityczny atak Adama Bodnara, ale pan Urbaniak, przewodniczący komisji, nie dał mi się wypowiedzieć. Chcą mnie zamknąć nawet na dziesięć lat, pozbawić mnie wolności, chcą mnie aresztować bez wyroku, a nie mogę nawet się bronić na komisji sejmowej w takim zakresie, jakbym chciał. Ale jeśli obejrzycie tę komisję, to powinniście sami wyrobić sobie zdanie, kto ma rację. Pozdrawiam.
Dariusz Matecki do perfekcji w zasadzie opanował taką sztukę przeinaczania faktów i przedstawiania pewnych rzeczy, no w zasadzie zgodnie z prawdą, ale tak nie do końca ściśle. Tutaj w tym krótkim filmiku możecie usłyszeć, że Matecki wykrzykuje, że zrzekł się immunitetu, dlatego że nie chce się ukrywać za immunitetem jak poseł Grodzki. No oczywiście nie wspomni tego, że za immunitetem ukrywał się dosyć długo jego koleżka poseł Romanowski. I właśnie na podstawie tego, że poseł Romanowski posiadał dwa immunitety, bo jeden nasz krajowy, a drugi zagraniczny, bo europejski, został w pierwszej fazie aresztowany, potem musiał zostać zwolniony, a potem już się kolejnego aresztowania nie doczekał, bo zbiegł na Węgry. W tym krótkim filmiku z pokoju w hotelu poselskim pan Matecki również zaapelował o to, żeby obejrzeć dłuższy materiał z jego wystąpienia przed Komisją Sejmową, gdzie miał okazję się bronić. No więc challenge accept. Obejrzałem ten materiał, nie będę wam go tutaj publikował w całości. Pokażę wam natomiast pewien dosyć ciekawy fragment. Oprócz przekrętów związanych z Funduszem Sprawiedliwości i oprócz tak zwanego podatku darkowego, o czym jeszcze powiem za krótką chwilkę, Matecki również jest oskarżony o to, że świadczył pozory pracy w lasach państwowych, to znaczy pobierał stamtąd wynagrodzenie i nie pracował. On się broni, że jednak pracował, że wykonywał zdalnie bardzo dużo pracy związanej z promocją lasów państwowych, różnego rodzaju akcje związane z promocją lasów państwowych, między innymi w social mediach. Być może, że faktycznie to robił, nie twierdzę, że nie. Natomiast czy lasom państwowym jest faktycznie potrzebna taka praca, czy też było to robione na sztukę, to już jest zupełnie inna historia, ale popatrzcie, jak być może niechcący, a może z premedytacją poseł Kaleta zaorał pana Mateckiego przed komisją sejmową.
W toku postępowania nie stwierdzono jakichkolwiek dowodów materialnych potwierdzających faktyczne, a niepozorne świadczenie pracy przez Dariusza Mateckiego. W toku... Szanowni Państwo, pan, po, pan poseł, przepraszam, prokurator Ślepokura, w toku postępowania nie stwierdzono jakichkolwiek dowodów materialnych potwierdzających faktyczne, a niepozorne świadczenie pracy przez Dariusza Mateckiego. Ale chodźmy... Można, można.
Jak widzicie, poseł Matecki dostał karteczkę od posła Kalety z wyraźnym przykazaniem: przeczytaj konkretny akapit. Ten z rozpędu przeczytał i sam sobie strzelił w kolano, bo przeczytał wyraźnie, że nie stwierdzono żadnych dowodów wskazujących na jakąkolwiek pracę Mateckiego w lasach państwowych. Przyznam się wam szczerze, że ja do późnych godzin nocnych, a może nawet wczesnoporannych oglądałem tą komisję. Nic tam ciekawego Matecki nie powiedział, pokazywał szereg różnych wydruków, wyciągów z danych, ze statystyk, ile to on zrobił postów, jakie zasięgi osiągały te posty związane z lasami państwowymi, ale przecież zarówno on, jak i kierownictwo Lasów Państwowych, które zresztą zostało aresztowane niewiele wcześniej, wszyscy doskonale wiedzą o tym, że to faktycznie były pozory pracy, że tak naprawdę uzyskał tam ciepłą posadkę po to, żeby dostawać jakieś pieniądze na sztukę, a główną jego mm, działalnością było promowanie szeroko pojmowanych prawicowych organizacji, często skrajnych, jak choćby Fidei Defensor, w szeroko pojmowanych sieciach społecznościowych, w internetach i tak dalej. Robił wszystko, co mógł i niestety był naczelnym pierwszym hejterem Zjednoczonej Prawicy. Jednak nie kwestia fikcyjnego zatrudnienia w lasach państwowych, a przede wszystkim pomaganie w utrzymywaniu dotacji z Funduszu Sprawiedliwości jest głównym zarzutem, który usłyszał Dariusz Matecki. Chodzi o to, że trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku odbyło się spotkanie w miejscowości Jeruzal, żeby nie pomylić z Jaruzelem. Jeruzal to jest ta miejscowość, gdzie zupełnie przez przypadek prywatnie mieszka sobie Zbigniew Ziobro. I tam na spotkaniu stawił się Michał Woś, Dariusz Matecki, ale również Marcin Romanowski i bliżej mi nieznany Michał H. z Ministerstwa Sprawiedliwości. Uczestnicy tego spotkania zostawili urządzenia elektroniczne w bezpiecznym miejscu w domu Zbigniewa Ziobry, udali się na oszkloną werandę i tam doszło do bardzo tajnego spotkania, podczas którego Ziobro powiedział, że Krótko i konkretnie, trzeba mieć własne media. Powiedział o tym, że trzeba uruchomić konkursy z Funduszu Sprawiedliwości po to, aby powstały portale internetowe mogące rywalizować z Onetem czy Wirtualną Polską w kwestii zasięgów, no i takie, które będą pisały pozytywne o ich partii, czyli Solidarnej Polsce. Matecki zgłosił się na ochotnika jako specjalista od mediów elektronicznych i w ten sposób powstały portale Szczecińskie dwadzieścia cztery, Radomskie kropka info i Lubelskie kropka info. Środki na powstanie i utrzymanie tych portali miały pochodzić z dotacji, która z Funduszu Sprawiedliwości została przyznana Stowarzyszeniu Przyjaciół Zdrowia. Long story short. Dwa stowarzyszenia, Fidei Defensor i Stowarzyszenie Przyjaciół Zdrowia, otrzymywało dzięki współpracy z Mateckim i dzięki temu, że Matecki również w tych stowarzyszeniach uczestniczył jako wolontariusz, no, szły naprawdę wielkie pieniądze. One miały iść między innymi na szkolenie, na przeciwdziałanie przestępczości, na budowę i rozwój lokalnych serwisów informacyjnych wspierających sieć przeciwdziałania przyczynom przestępczości, a tak naprawdę to pieniądze szły głównie na to, żeby jeszcze bardziej promować i jeszcze bardziej wspierać medialnie partię Zbigniewa Ziobry. No i też pieniądze szły po to, żeby jeszcze mógł bardziej bogacić się pan Matecki, dlatego że on ustanowił coś takiego, co pracownicy tychże stowarzyszeń nazwali po cichu między sobą podatkiem darkowym. Otóż część ludzi zatrudnionych przez stowarzyszenia, no bo pewnie wiecie o tym, że stowarzyszenie ma taką możliwość, że zatrudnia normalnych, regularnych pracowników na etacie, którzy wykonują na rzecz stowarzyszenia jakieś czynności, w których są po prostu specjalistami. No, na przykład mogą to być dziennikarze, którzy piszą jakieś teksty, mogą to być graficy, mogą to być informatycy, mogą to być różni, różni ludzie. No i ci ludzie dostawali wynagrodzenie od stowarzyszenia za świadczoną tam pracę, które to wynagrodzenie było znacznie powyżej wartości rynkowej za tego typu usługi, no ale sporą część tego wynagrodzenia w kopercie pracownicy oddawali panu Darkowi, co nazwali właśnie podatkiem darkowym. Pieniążki te były przekazywane w kopertach, pod nieobecność pana Dariusza były one przekazywane do szuflady. No jakoś dziwnie kojarzy mi się to z właśnie fidei defensor, czyli obrońcami wiary, bo ci właśnie obrońcy wiary w ramach dobra Kościoła przyjmą każdą kopertę w kieszeń. Ja przepraszam za sarkazm w moim głosie, ale miałem jakiś czas temu okazję na żywo rozmawiać z księdzem, którego zdaniem sto dwadzieścia milionów wyprowadzonych przez księdza Salcesona z Funduszu Sprawiedliwości to nie są wcale żadne duże pieniądze.
bo to w ogóle nie ma, nie ma żadnego problemu, a w ramach tego, że dla dobra Kościoła, to i złote, a skromne może być dobrym datkiem. Podsumowując, bo zmierzam do końca, ale na koniec chciałem powiedzieć coś bardzo istotnego, więc dajcie mi jeszcze krótką chwilkę ci wszyscy, którzy zdążyliście wytrwać ze mną do tego momentu. Śledczy ustalili, że z około dwudziestu milionów, które zostały wydane przez ministerstwo na różnego rodzaju dotacje i konkursy, około szesnaście i pół miliona z tej kwoty zostało wydane niezgodnie z przeznaczeniem. Czyli owszem, Matecki może na mównicy sejmowej wymachiwać różnego rodzaju informacjami, danymi, statystykami, jak to w ramach Fidei Defensor były organizowane szkolenia i były drukowane ulotki, bo tak, trzy i pół miliona poszło na szkolenia i ulotki, a reszta poszła w pis dół. Dariusz Matecki ze spakowaną torbą siedział i czekał w telewizji Republika, ale się nie doczekał. W końcu postanowił ruszyć stamtąd w kierunku prokuratury, uznając, że no skoro się nie doczeka na aresztowanie przed kamerami w redakcji telewizji, zabrał ze sobą pożytecznego idiotę, który, no nie wiem na ile pożyteczny, ale na pewno idiota, który to narobił strasznej afery podczas samego aresztowania Dariusza Mateckiego. Oczywiście wszystkie media zbliżone do Republiki, jak również te, te portale, które sam Matecki zakładał, rozpisują się o białoruskich standardach i o no, złamaniu prawa, bo poseł Matecki został zatrzymany. To nie były żadne białoruskie standardy, normalne, klasyczne zatrzymanie, ale dlaczego pan Dariusz Matecki był taki odważny, ze spakowaną torbą, książeczką do nabożeństwa i zdjęciem Donalda Trumpa, krzyżykiem i nie wiem co tam jeszcze, może różańcem, może jeszcze bicz jakiś sobie wziął do tego, żeby się tam troszeczkę wybatorzyć pod celą, trudno mi powiedzieć, no ale czekał spakowany, zwarty i gotowy. Dlaczego? Bo jeszcze go tam nie było. Bo nie wiedział, z czym to się je. Bo widział być może kiedyś symetrię, być może oglądał więzienie na T V N-ie, a być może nie, trudno mi powiedzieć. Może słuchał moich podcastów, choć szczerze wątpię. Po prostu on nie ma pojęcia, jak tam jest i nie ma pojęcia, w co właśnie się wpakował po prostu. Zauważcie jedną rzecz. Romanowski był przez krótką chwilę aresztowany. On tam spędził parę dni i gdy dowiedział się, że może się to powtórzyć, czym prędzej czmychnął na Węgry. I niech to będzie takie podsumowanie tego, jak wspaniale spędza się czas pod celą w areszcie śledczym. Decyzją sądu Dariusz Matecki został aresztowany na dwa miesiące, oczywiście z możliwością przedłużenia.
Jak długo faktycznie będzie przebywał w warunkach aresztu, trudno powiedzieć. Natomiast został aresztowany głównie dlatego, że on, jak i pozostali członkowie tego spotkania u ministra Ziobry, no i parę innych osób zaangażowanych w całą sprawę związaną z aferą wokół Funduszu Sprawiedliwości, zorganizowali taką grupę na Signalu. Signal, jakbyście nie wiedzieli, to jest taki komunikator podobny do WhatsAppa, ale podobno różniący się od WhatsAppa tym, że gwarantuje on absolutnie pełną anonimowość i właśnie między innymi dlatego tenże właśnie komunikator często jest wykorzystywany przez nisko rozumnych, drobnych dealerów narkotykowych, którzy w ten sposób kontaktują się ze swoimi klientami i są przekonani o tym, że żadna policja nie ma prawa wglądu w ich sygnala na ich iPhone'ie. Oczywiście jest to klasyczna bzdura jak mało która, ponieważ nie istnieje taka technologia, która nie mogłaby być zhakowana przez służby. To tak na marginesie. A nawet jeżeli istnieje taka technologia, to służby mogą zhakować cały telefon i po prostu sczytywać sobie tak zwane print screeny. Ale to tak na marginesie. Powstała w każdym razie taka grupa na Sygnale, gdzie się panowie porozumiewali i informowali się wzajemnie na temat poczynań prokuratury, o czym oczywiście śledczy się dowiedzieli i jest to główny powód aresztowania, ponieważ no, chodzi o zapobieganie mataczeniu i zapobieganie utrudnianiu śledztwa. Co ciekawe, bardzo możliwe, że w tej samej sprawie zostanie zatrzymany również Zbigniew Ziobro, ale <clears throat> ciekawostka na sam koniec tego odcinka, który ja wiem, że nie będzie się cieszył szczególnie dużą popularnością, ale skoro już zacząłem, to już skończę. Immunitet również stracił Jarosław Kaczyński. I tą jakże optymistyczną informacją kończę ten przydługi i smutny jak precel odcinek. Dajcie znać, co myślicie. Ciekaw jestem waszej opinii na temat tej sprawy, ciekaw jestem waszej opinii na temat tego typu odcinków. Jeżeli was interesują, to ja z największą przyjemnością mogę Political Crime Story snuć przed wami, bo też to lubię. Trzymajcie się zdrowo i do następnego odcinka.